Cześć, witam na kanale Thyber. W dzisiejszym odcinku będziemy robić misję Walka o Wolność. Znaleźliśmy kiedyś list e, związany z, właśnie z tym questem. Dzisiaj się musimy udać właśnie do kamieniołomów, by rozwiązać właśnie taką zagadkę. <clears throat> O co chodzi z tym listem. To jest obóz Rzymian niedaleko, więc musimy się jakoś tak zakraść, żeby nas nie widzieli.
Attention here.
Nie chcę, właśnie, dokładnie, nie chcę niepotrzebnie walczyć z nimi. O, tutaj niezła rzeź musiała być. Ale to chyba nie moja. Nie, chyba nie moja sprawka. Kiedyś to byłem.
They killed them and left them here to rot. That is the tattoo of Ankh. Ah, poor Hapti. There is no bracelet on him. His lover has no idea he is dead. Ah, this sickens me. I must put to rest his car and return the bracelet.
Dobra, czyli szukamy teraz bransolety. Czy jeden z tych gnojków zapodział się tam? Tak? Dobra, w takim bądź razie jednak musimy się z nimi zmierzyć. Nie będziemy tego załatwiać w pokojowy sposób. No właśnie, chłopie.
Nolite ibi! Et dabo vos in consumationem!
Dobra. A czemu nie mogłem? Nie mam zielonego pojęcia, czemu nie mogłem tego rozwalić.
Dobra, niech spłonie. Spłonął, spłonął. Tego jeszcze dobijemy, tylko żeby alarmu żadnego nie wzniecił. <gasps> No to grubo. Tamtego się pozbyć musimy też, obowiązkowo. Dobra, pozbyłem się wszystkich, którzy mogą mi sprawiać problemy. Zaraz uwolnimy tutaj... O kurde.
Concident eum sanguinum vitas.
Piękny strzał. Dwa razy go trafiłem.
Abdi's wife will want this as a keepsake.
Uwolnimy teraz więźniów.
خم خراد دعات.
A co to robił strażnik?
هو نجس خبر. بدك.
Razem był z... Troszeczkę to wyglądało dziwnie, szczerze mówiąc, że razem siedzieli w jednej celi. Skubany, dobra, poczekam aż wyjdziesz i cię ubijemy. Po co oni siedzieli w trzech? Dobra, czyż to nie jest piękne? Dobra, gdzie ona się znajduje, ta żonka? Tam jest ta żona jego. Więc musimy się tam dostać. Dobra, to jakoś uciekniemy z tej lokacji. To jest idealne miejsce dla nas, żeby się przedostać. E, dobra, więc e, to jest tam. Lecimy. A, chwila, chwila, ja nie chcę walczyć ze słoniem. Nie teraz, jeszcze nie teraz. Na to będzie specjalny odcinek walki ze słoniami. W tamtym, odcin- w tamtym odcinku właśnie w specjalnym yy, będziemy z, yy, ten, walczyć z wszystkimi słoniami na, z mapy.
Dobra, weźmy sobie, przywołajmy tutaj coś szybkiego. Weźmiemy rydwan bojowy. Powiem wam, że dopiero jak przeszedłem prawie całą grę, yy, widzę bonusy z tego pojazdu, jakim jest rydwan bojowy. A mianowicie szybkość. No, wytrzymałość i sterowność może nie, ale na pewno szybkość. Stąd szybkość dwóch koni, tak?
Are you Hapti's?
Nie mechanicznych, ale zawsze.
I know why you're here, Medjay. He's dead, isn't he? Hapti?
I am sorry. There was a rebellion at the quarry. He...
No, I don't want to know. He was always so hot-headed. How could he leave us this way?
I found his bracelet. He meant for you to have it.
What good is a bracelet? My child will grow up without a father. Thank you for telling me. You are a good man. But please, leave me alone to my grief. I'm just another woman the Romans have made a widow. This is the war no one speaks of.
Misja wykonana. Zbierzemy się od razu za jakąś kolejną misję. Cześć, witam na kanale Thyber. W dzisiejszym odcinku będziemy robić misję Walka o wolność. Znaleźliśmy kiedyś list e, związany z, właśnie z tym questem. Dzisiaj się musimy udać właśnie do kamieniołomów, by rozwiązać właśnie taką zagadkę. <clears throat> O co chodzi z tym listem. To jest obóz Rzymian niedaleko, więc musimy się jakoś tak zakraść, żeby nas nie widzieli.
Draw attention here.
Nie chcę, właśnie, dokładnie, nie chcę niepotrzebnie walczyć z nimi. O, tutaj niezła rzeź musiała być. Ale to chyba nie moja. Nie, chyba nie moja sprawka. Kiedyś tu byłem.
They killed them and left them here to rot. That is the tattoo of Ankh. Ah, poor Hapti. There is no bracelet on him. His lover has no idea he is dead. Ah, this sickens me. I must put to rest his car and return the bracelet.
Dobra, czyli szukamy teraz bransolety.
Czy jeden z tych gnojków zapodział się tam? Tak? Dobra, w takim bądź razie jednak musimy się z nimi zmierzyć. Nie będziemy tego załatwiać w pokojowy sposób. No właśnie, chłopie.
Nolite ibi! Et dabo vos in consumationem!
Dobra. A czemu nie mogłem? Nie mam zielonego pojęcia, czemu nie mogłem tego rozwalić. Dobra, niech spłonie. Spłonął, spłonął. Tego jeszcze dobijemy, tylko żeby alarmu żadnego nie wzniecił. <gasps> No to grubo. Tamtego się pozbyć musimy też, obowiązkowo. Dobra, pozbyłem się wszystkich, którzy mogą mi sprawiać problemy. Zaraz uwolnimy tutaj... O kurde.
Concident eum sanguinum vitas!
Piękny strzał. Dwa razy go trafiłem.
Abdi's wife will want this as a keepsake.
Uwolnimy teraz więźniów.
Chem chrad
A co to robił strażnik?
هو نجس خبر.
Razem był z... Troszeczkę to wyglądało dziwnie, szczerze mówiąc, że razem siedzieli w jednej celi. Skubany, dobra, poczekam aż wyjdziesz i cię ubijemy. Po co oni siedzieli w trzech? Dobra, czyż to nie jest piękne? Dobra, gdzie ona się znajduje, ta żonka? Tam jest ta żona jego. Więc musimy się tam dostać. Dobra, to jakoś uciekniemy z tej lokacji. To jest idealne miejsce dla nas, żeby się przedostać. E, dobra, więc e, to jest tam. Lecimy. A, chwila, chwila, ja nie chcę walczyć ze słoniem. Nie teraz, jeszcze nie teraz. Na to będzie specjalny odcinek walki ze słoniami. W tamtym, odcin- w tamtym odcinku właśnie w specjalnym yy, będziemy z, ten, walczyć z wszystkimi słoniami na, z mapy. Dobra, weźmy sobie, przywołajmy tutaj coś szybkiego. Weźmiemy rydwan bojowy. Powiem wam, że dopiero jak przeszedłem prawie całą grę, yy, widzę bonusy z tego pojazdu, jakim jest rydwan bojowy. A mianowicie szybkość. No, wytrzymałość i sterowność może nie, ale na pewno szybkość. Stąd szybkość dwóch koni, tak?
Are you Abdi's?
Nie mechanicznych, ale zawsze.
I know why you're here, Medjay. He's dead, isn't he, Abdi?
I am sorry. There was a rebellion at the quarry. He...
No, I don't want to know. He was always so hot-headed. How could he leave us this way?
I found his bracelet. He meant for you to have it.
What good is a bracelet? My child will grow up without a father.
Thank you for telling me. You are a good man. But please, leave me alone to my grief. I'm just another woman the Romans have made a widow. This is the war no one speaks of.
I misja wykonana. Więc bierzemy się od razu za jakąś kolejną misję.